A tu nie, te gry są dobre.
Działa?
Żebym nie miał tego frajera z kolorami znowu.
Ludzi z szmato nawet mnie nie dotykaj w tej grze, nie?
O, dobra, neutral, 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 neutral.
Jest impostor.
Nieźle. Dobra, tu jeszcze nie grałem. To jest ciekawa rola. Mam dużą szansę na wygraną. Duża szansa na wygraną. Szybko trzeba podpalać i szybko trzeba zabijać. Ja będę najlepszym arsonistą w okolicy, człowieku. Tylko na razie nikogo nie widzę, to na razie nie jestem najlepszym arsonistą w okolicy. 30 sekund na Mam dużą szansę na wygraną. Duża szansa na wygraną. Będę najlepszym arsonistą w okolicy, człowieku.
Dobra, Wilczek jak chuj wilk, no nie ma. O ja pierdolę, to jest jeden, dobra, no.
No tak, przyszedł jakiś kurwa cel niewidzialny, zajebał Fina Fala, to idealnie zobaczyliśmy razem z Bisekiem.
No tak, to prawda.
No nie, no
I potem przyszedł chyba super wtedy.
Kto mnie zabił?
Nie super.
Na razie nie jestem najlepszym arsonistą w okolicy. 30 sekund na
Super morfing.
No, no tak, no na pewno jakiś morphing.
Co za cieć.
I mi się wydawało, że Bulson zabił.
Chyba, że...
Ja byłem w Medbayu, nie?
Chyba, że
W ogóle widziałeś w tej grze?
Nie no, szczerze, no zrobili mi kurwa
Bulson był z lewej strony.
Ja byłem z lewej strony, no.
Razem ze mną był w tym, jak się nazywa, w reaktorze.
Przy Shieldsach był na końcu teraz, jak ciało było.
Nie, nie, to był Morphing.
O!
Aha.
On był z lewej strony w reaktorach ze mną.
Morfin, człowieku, morfin.
Ja wiem, że...
Morświn kurwa był, nie rozumiesz, Morświn.
Zazdroszczę teraz impostorem, kurwa, mają taką bekę
To już w ogóle umiera cały czas, kurwa.
No ale ktoś tam jeszcze był, czekaj, kto tam był?
Bekę mam w chuj, nie?
Ja byłem z niebieskim, na pewno w Medbayu przez jakiś czas i on później poszedł gdzieś, nie?
A czy tam nie przyszedłeś potem?
Rosia. No właśnie.
Do Shieldsów? Bobowski. Ktoś tam jeszcze przyszedł, tylko nie wiem kto.
No właśnie mi się wydawało, że to by był zielony, kurwa, pojazd. No nie wiem, no rozjebało mi to łeb, totalnie, no.
Co? No nie, bo ktoś tam na pewno jeszcze przyszedł. Poza morfingiem.
Kto mnie zabił w ogóle? Na jakiś morfingu?
Znaczy, no chyba, że to nie był
Nie wiem, ja całą rundę byłem w Medbayu i się skanowałem, nie?
Chyba, że to nie był morfing.
Nie mam pojęcia.
Znaczy szybko ta runda była, więc się zdziwiłem, że 2 kilo.
Bo kto tam przyszedł i go odjebał? Było? W sensie na reskinie.
Bogu. Aha, że na tym, na morfinie.
No. No to drugie ciało, no.
No Maramix mówi, że to byłem ja niby, nie?
Nie, bo to Morphling był, bo skoro byłeś z lewej strony, to musiał być Morphling.
No tak, no chodzi mi, że ja, ale na morflingu.
No.
No chyba, że to nie był morfing.
Próbkę po prostu.
No chyba, że to nie był morfing.
Nie, no to wcale nie, tylko ja po lewej stronie to biegałem czyku bez gaci z wesołym
A to może on był morfingiem, nie? A ty prawdziwy ty, wiesz, biegałeś z prawej, nie?
Ej, bez kitu, no.
To może tak było, nie?
Dobra, bo była.
Zajebisty jesteś.
No, bez kitu.
<laughs>
No to jeszcze Rosika, bo we dwójkę razem jesteśmy.
Dobra, ja ci ufam.
Jesteśmy loversami przy okazji.
To jest
Ej, wilkołakiem jestem jak coś.
Proszę, błagam.
No tak?
Nawet na Lodzisa nie wołtujcie, proszę.
Wilkołakiem jestem.
Jestem absolutnie pewien, że Lodzi zagłosował na Bułę.
Nie, nie. O Jezu,
Lodzi zagłosował na Bułę, Lodzi
A może tiebreaker? Tiebreaker?
Tiebreaker, tiebreaker.
Ja mi POV ziuta.
Ogólnie odjebałem tą kurwę. Nie myślałem, że go zabiję, jak byłem szeryfem, ale okazało się, że nie mogę zabić losowego gościa i co zdechłem. I oni myślą, że jest rola, której nie ma, bo nikt nie ma kurwa tego morfinga.
No jeszcze kurwa przyszedł i mnie ktoś tam zawalił, kurde, jak przyszedłem tam.
No. Pojebana sytuacja ogólnie. Ale bo strollowałem gierkę w chuj teraz i oni tego nie rozkminią. Bo myślą, że jest ktoś, kto się może kurwa ten.
Ale nie mają arsonisty, czyli mnie to mają trochę łatwo.
Where?
No. Gdzie?
No super zajebał na reaktorze, dosłownie obok mnie się wyjebał.
Na reaktorze?
Jaki kurwa super. Aha, bo to on gada, no to mogę gadać.
No to Ziutek wybiegał od na... Nie, co tam jest?
Na Shielda.
Communications.
No, obok Shielda byłem i komunikacji.
No. Tak. To Ziutek jest clean z tego.
No nie.
Dobra, to kto gdzie jest, Maramix? Gdzie jesteś?
A teraz byłem na kamerach cały czas.
A ty do elektrykala nie biegałeś? Nie, ktoś tam biegał.
Ja.
Gdzie? Aha.
To?
Ja jestem w elektryku.
To na kamerach no to blisko miał, mógł
Ja.
Kogo ma Lodzis?
kliknąć supera i zajebać, a Lodzis?
Ja jestem na Shieldsach.
No nie mogło być blisko, bo cały czas się kamery świeciły.
A Shieldsach byłem? A skąd biegłeś?
A Rosio? Gdzie?
Od strony storage'a.
Ja jestem przed wejściem do navigation.
Ej, Ziutek, ty widziałeś Lodzisa?
No właśnie nie, a co?
Ja też nie widziałem, <laughs> kurwa.
No morkiem, nie pamiętam.
Nie, ale Lodzis jest clear.
Kurwa, ślepi?
Lodzis clear.
Ale ja go kurwa nie widziałem.
A na jakiej podstawie Lodzis jest clear?
No bo wiem.
<laughs> Dobra, jak ja kurwa kocham takie odpowiedzi. Czemu Lodzis jest clear? No bo wiem!
Nie mogę ci powiedzieć, nie mogę ci powiedzieć.
No nie no, moim zdaniem...
Nie no to na przykład, nie no to też jest racja, że nie może powiedzieć, no.
No tak, no.
Bo są przecież, kurwa, no,
Lodzis mu ufał bezgranicznie.
No ale- No ja rozumiem, ale...
No, nie może, no.
Pierdolą, no.
No ja rozumiem wszystko, ale no chodzi o to, że my tam przebiegaliśmy z Ziutem i no Lodzisa nie było tam, kurwa.
<laughs> No właśnie to był taki śmieszny, nie?
Co tu się dzieje w ogóle?
No to generalnie można powiedzieć, że jeżeli się nie mylę, no to mamy
A
pewną sytuację taką, że jak... No dawaj, dawaj, co do mnie?
A gdzie ty byłeś? Nie, serio, bo...
Elektryk, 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 elektryk.
Nie, ale ten... <laughs> Ja myślałem, że my jesteśmy w szóstkę, bo też tylko czarnego skina myślę, że ty nie żyjesz.
No.
Bez kitu, nie?
Nie no, ja jestem.
Dlatego tak powiedziałem o Buson, dobra.
Znaczy, wiesz, ja Lodzisa mogłem nie widzieć, bo ja ten, wyrzucałem śmieci na storage'u, nie? Tam ale...
No nie wiem, no ja tu się nie dziwię, jak jest para gejowska generalnie, że ten kick kogoś pójdzie, to dwóch nagle nam odleci, nie?
No, bez kitu.
Ale no to tak sobie tylko mówię.
Nie no, ale... No moim zdaniem Lodzis coś może kręcić.
Może kręcić.
Nie, Lodzis na pewno nie, Lodzis na pewno nie.
No ale wcześniej, no nie wiem.
Ja w tej rundzie no to sam biegałem, no to ja w sumie to ja nic nie wiem.
No kochana, ale z drugiej strony może lepiej.
Ja byłem w elektryku, do którego wlazłem, jak wszyscy z niego
Ej, nie no.
A właśnie, a widział
wybiegli, nie? Więc...
Ziutek.
ktoś, żeby kamery się świeciły?
Że ja?
Nie, ja nie widziałem.
Możliwe, że się świeciły. Ale nie wiem, czy to w tej rundzie, czy nie w tamtej.
No właśnie, bo Maramex mówił, że był całą rundę na kamerach. No ja nie widziałem, żeby się świeciły.
No,
Ciało jest na reaktorze, więc mógł kliknąć supera, zajebać i nawet wrócić na te kamery.
No to jesteś ślepy, jak nie widziałeś, że się świeciły, bo cały czas na nich byłem.
no i plus, no i plus to, że nikt Maramixa...
No ale nikt nie widział, nikt nie widział.
Jeszcze tak wyzywać, nie?
No nikt Maramixa nie klinuje, nie?
No właśnie.
No bo mówi, że całą rundę był na kamerach, a no jest nas sześciu oprócz niego i nikt nie widział, żeby się świeciły kamery.
No co robimy?
Ja bym dał na niego.
Ja też.
Skipujcie. To nie ja.
No nie wiem, no.
Przedtem debil.
Ja, o.
Dobra.
No ja pierdolę.
Imo bez sensu.
To nie byłem ja.
Imo bez sensu mego.
Nie, on był najbliżej, no. Jedyny pod...
Słyszę w ogóle. No. To nieźle. No nieźle.
Crazy. Panie Brojasie.
Chyba.
Kiedy następnym razem gramy?
Nie wiem.
Za tydzień dawaj.
Możemy coś pokombinować jak najbardziej. Mi się dzisiaj zajebiście gra. Ja już nagrywam sobie to i to może coś zmontuję sobie.
No, Dawaj, zmontuj.
No nie będę miał czasu pewnie, ale coś tam będzie.
Ja nie nagrywam.
Zawsze pamiątka. Akcja kurwa w elektryku. Akcja w elektryku taktyczna. Co tu się dzieje? Aha. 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 Podchody kurde grają. O, zamknęły się drzwi. <laughs> Kurwa, co się dzieje?
<laughs>
O nie.
Ja chciałem odpierdolić kurwa tego.
No to kurwa, nieźle.
A kurde.
Ale przyjaciele się
Pięknie, Adi, pięknie, Adi.
Ale bym nigdy nie strzelał.
dobrali.
Ogólnie nie było żadnego kurwa supera, tylko ja byłem szeryfem, chciałem odpierdolić Bobiego. I mnie zajebało.
<laughs>
Ale Adi,
Właśnie ostatnio coś często jest, że ktoś mówi, że jest super, a nie ma, nie?
Adi, ale pięknie
No.
A czemu Lodzi z Adim się
zagraliśmy. Pięknie.
No ładnie.
clearuje?
No bo Lodzis mi dał tarczę.
A ja mi się kurwa mówię, strzelam, a on żyje, nie?
Dobra, Lodzi jest geniusz.
No, tak myślałem, no.
Genioldzie ty.
Ale nie, tak szczerze.
Ja.
Jak mam przewidzieć to, że on jest impostorem? Wytłumacz mi to.
No.
Co, da mu tarczę w top 4 czy co?
Nie wiem, no, na zasadzie-
No, kurwa.
To musisz-
Kogo nie ma w lobby?
Rosik, wiesz, co ja miałem?
Nie wiem.
Miałem egzę i miałem ciebie wyrzucić.
Ta?
No i
A wiesz, że ja kurwa 85.
No.
rundę z rzędu mam pierdolonego engineera?
Seksa? No tak. Seksu.
Ja nie miałem jak cię skikować nawet.
Ja ci w tej rundzie- Ja w tym meczu stwierdziłem, że już mam wyjebane i po prostu latam po wentach, robię taski, nie?
No ale właśnie nie spodziewałem.
Fajnie, bo w końcu nie miałem tego crewmate'a, tego frajera, co widzi te kolory.
Ja nie miałem co robić.
Tak w kurwie ta rola, już ją miałem chyba 7 razy.
No też ją często miałem.